W trakcie tworzenia tego filmu w Polsce odnotowano już pierwszy przypadek zakażenia wirusem z Wuhan. Jednak nawet władze rządowe ostrzegają, że to tylko kwestia czasu, kiedy choroba może rozszerzyć się na większą skalę w naszym kraju. COVID dziewiętnaście został stwierdzony w ponad sześćdziesięciu krajach na całym świecie, w tym również u naszych najbliższych sąsiadów w Niemczech, Rosji, na Litwie, Białorusi, Ukrainie czy Czechach. Prawdą jest to, że choroba ta nie wykazuje się obecnie dużym stopniem śmiertelności, mówimy tutaj o poziomie około dwóch, w porywach do trzech procent. Jednak wirus ten oddziałuje w dużym stopniu na inne aspekty życia. Mowa tutaj o powszechnej panice, która pojawiła się na świecie, zalewie dezinformacji i uprzedzeń do osób pochodzących z Chin i wschodniej Azji, które objawiają się jakże powszechną ucieczką z dala od tych osób, które swoją urodą mogą w jakimś stopniu przypominać obywateli Chin. Te skrajności wiążą się bezpośrednio z konsekwencjami finansowymi i gospodarczymi. Oczywiście przed największymi problemami związanymi z rozwojem choroby stoją Chiny, które pomimo tego, że w miarę zapanowały nad dalszym rozprzestrzenianiem się wirusa, tak obostrzenia wprowadzone do walki z nim znacząco spowolniły chiński biznes. Mówimy tutaj o drugiej największej gospodarce świata, która jakby nie patrzeć znacząco ucierpiała. Prowincja Hubei została praktycznie odcięta od świata, a nie zapominajmy, że mieszka tam siedemdziesiąt cztery miliony ludzi. Gdyby było to osobne państwo, zajęłoby dwudzieste miejsce na liście krajów pod względem populacji, między Niemcami a Francją. Samo dziesięciomilionowe miasto Wuhan, będące ogniskiem wirusa, jest chociażby siedzibą największej w Chinach fabryki światłowodów, zaś około jedna trzecia inwestycji francuskich korporacji, takich jak Renault, Citroën i Peugeot, znajduje się właśnie tam. Również amerykańskie indeksy giełdowe zaliczyły w ostatnim tygodniu mocne spadki. Dow Jones, S and P pięćset, Nasdaqu zaliczyły spadki na poziomie czterech procent. Pokazuje to, jak mocno powiązane są największe światowe gospodarki, a zwłaszcza to, jak potężne skutki może mieć osłabienie jednej z największych ekonomii na ziemi. Czy podobna sytuacja grozi również mieszkańcom Polski? Spadki na giełdach nie ominęły również warszawskiego WIG dwadzieścia, który od niemal miesiąca notuje spadki. Przeceny dotknęły także pozostałe europejskie parkiety, jednak wraz ze spadającymi cenami akcji słabnie również złotówka. Nie ukrywajmy jednak, że indeksy giełdowe nie są miarodajnym wskaźnikiem, czy portfel przeciętnego Kowalskiego ucierpi i nie należy się sugerować tylko indeksami giełdowymi. Większym problemem może być natomiast spowolniona wymiana handlowa z Chinami, które są drugim największym rynkiem importu dla Polski. Dawno już minęły czasy, kiedy chiński import kojarzył nam się z najtańszymi podróbkami i towarami kiepskiej jakości, sprzedawanymi na bazarach i targach. Z kraju środka importujemy głównie maszyny i urządzenia techniczne, artykuły przemysłowe i materiały włókiennicze, ale nie należy zapominać również o elektronice użytkowej, a zwłaszcza o telefonach pewnych popularnych i dość tanich producentów, takich jak chociażby Huawei. Jednak nie trzeba być przedsiębiorcą posiadającym zakład produkcyjny, by skorzystać z chińskiego importu. Nie trudno znaleźć kogoś, kto korzystał z usług chińskiego serwisu AliExpress. Towary na nim sprzedawane są głównie przez małe lub średnie firmy z tego kraju. Sytuacja związana z koronawirusem może jednak spowodować, że coraz mniej ludzi będzie chętnych na towary wysyłane właśnie stamtąd. Dodatkowo same firmy mogą mieć problemy z wysyłką towarów ze względu na liczne blokady i kwarantanny oraz spowolnienie tempa pracy związane z urlopami zdrowotnymi. Właściciel AliExpress ostrzegł ostatnio, że komplikacje związane z chorobą mogą spowodować straty finansowe dla jego korporacji. Oprócz wymiany towarów, utrudniona jest także wymiana ludzi. Rejsy polskich linii lotniczych LOT między Warszawą a Pekinem zostały zawieszone do odwołania. Połączenia te wykonywane były na dwa lotniska, w tym najnowsze i docelowo jedno z największych na świecie, lotnisko Pekin-Daxing. Loty między stolicą Polski i Chin były wykonywane siedem razy w tygodniu i cieszyły się bardzo dużą popularnością, zaś większość pasażerów na pokładzie przesiadało się na lotnisku Chopina na inne, krótsze trasy lotu po Europie. Rejsy Warszawa-Pekin są jednak nadal oferowane przez linię Air China, jednak od lutego są one wykonywane zaledwie raz w tygodniu. Oficjalnym powodem jest zmniejszone zainteresowanie połączeniem. Również węgierski przewoźnik Wizz Air, obecny na wielu polskich lotniskach, ograniczył rejsy pomiędzy Polską a licznymi włoskimi miastami. Północna część Włoch jest obecnie jednym z regionów najbardziej dotkniętych chorobą COVID dziewiętnaście i największym jej ogniskiem poza Azją. Loty te będą jednak zawieszone dopiero od jedenastego marca. Można domyślać się, dlaczego tak późno. Odwołując lot z wyprzedzeniem większym niż dwa tygodnie, linia lotnicza nie musi wypłacać odszkodowania pasażerom. Turystyka i transport lotniczy to zresztą branże, które na tę chwilę są najbardziej poszkodowane finansowo przez chorobę COVID dziewiętnaście. LOT nie jest jedyną linią, która postanowiła zawiesić swoje połączenia do Chin. Zrobiło to wielu azjatyckich przewoźników z okolicznych krajów, chociażby Korean Air i Asian Airlines z Korei Południowej oraz Japan Airlines, ale także linie lotnicze takie jak Emirates, Qatar Airways, amerykańskie linie Delta i United oraz australijski Qantas. Turyści unikają też miejsc, w których stwierdzono znaczącą liczbę przypadków choroby. Chiny wbrew pozorom są czwartym najczęściej odwiedzanym krajem na świecie, a Włochy także należą do ścisłej czołówki. O dużym pechu może mówić również Italia, która jest trzecim krajem na świecie pod względem liczby zakażeń i śmierci. Polska gospodarka została postawiona na nogi, pomimo tego, że wirus na dobrą sprawę jeszcze na szczęście się nie rozprzestrzenił po naszym kraju. Jednak co by się stało, gdyby w Polsce faktycznie doszło do epidemii? Jakie skutki miałaby ona dla przeciętnego mieszkańca Polski?
Przede wszystkim służba zdrowia miałaby sporo na głowie. Już teraz działa całodobowa infolinia uruchomiona przez Ministerstwo Zdrowia, która jakby nie patrzeć pęka w szwach od telefonów, które w większości wykonują osoby po prostu panikujące, które raczej nie chorują na nowego koronawirusa. W przypadku tak mocno zakaźnej choroby obowiązuje szczególna kwarantanna oraz specjalistyczne procedury dezynfekujące i odkażające. Już teraz obserwowalne jest zjawisko ogólnokrajowej paniki, szczególnie biorąc pod uwagę powstające teorie spiskowe, jakoby wirus ten miał być bronią biologiczną lub narzędziem do kontrolowania liczebności populacji. Na pewno nie ułatwia to służbom medycznym i porządkowym opanowania sytuacji. Co prawda, chodząc po ulicach, nie zobaczymy raczej zbyt dużo osób w maseczkach higienicznych, ponieważ panika nie jest tutaj wskazana. Jednak mimo wszystko ich ceny w ostatnich tygodniach osiągnęły zawrotną wartość, zaś w niektórych miejscach po prostu brakowało ich. Należy jednak pamiętać ważną rzecz. Noszenie maseczek higienicznych przez zdrowe osoby nie jest zalecane i w niewielkim stopniu ochroni przed zakażeniem. W niektórych krajach, chociażby w Japonii, pracownicy w miejscach publicznych, na przykład sklepach, metrach i lotniskach, noszą maski w celu uspokojenia klientów i przechodniów. To samo należałoby najprawdopodobniej wprowadzić w Polsce. W przypadku masowej paniki musielibyśmy się liczyć również ze wzrostem kosztów leków i żywności. Już teraz w internecie krążą zdjęcia pustych półek we włoskich sklepach, gdzie miejscowa ludność przeraziła się tempem rozwoju choroby. Niewykluczone, że gdyby w Polsce pojawiło się porównywalnie duże ognisko wirusa, sytuacja w sklepach wyglądałaby podobnie, a już teraz wiele z nich pustoszeje, a ludzie zaopatrują się w produkty z długą datą ważności, takie jak chociażby konserwy. W miastach w przypadku epidemii ruch zostałby mocno ograniczony, gdyż ludzie baliby się wychodzić z domów, by nie zostać zarażonym lub samemu nie zarażać innych. A już teraz widoczne jest to chociażby po restauracjach. Pogorszenie się sytuacji wiązałoby się ze stratami finansowymi polskich przedsiębiorców, ponieważ w momencie wybuchu epidemii pracownicy mieliby prawo pozostać w domu, a pomimo wprowadzenia przez polski Sejm procedury mającej na celu umożliwić pracę zdalną, trzeba brać jednak pod uwagę fakt, że zarówno montażyści w fabrykach, fryzjerzy czy robotnicy wykańczający nowe budynki mieszkalne nie mieliby możliwości wykonywać swojej pracy zdalnie, przez co wiele polskich gałęzi biznesu po prostu by się zatrzymało. A bierzmy pod uwagę fakt, że obecnie w naszym kraju przeżywamy boom, jeśli chodzi o działalność deweloperską. Większość, jak nie wszystkie wydarzenia masowe zostałyby pewnie odwołane, a to wiązałoby się z licznymi stratami. Już teraz wojewoda śląski podjął decyzję, by I M w Katowicach odbył się przy pustych trybunach, właśnie w celu ograniczenia rozprzestrzeniania się wirusa. Ustałyby pewnie w znaczącym stopniu podróże międzymiejskie i międzynarodowe. Nie zapominajmy także o kosztach leczenia potencjalnego wirusa. W trakcie pandemii wirusa świńskiej grypy w dwa tysiące dziewiątym roku rządy wielu krajów na świecie, zwłaszcza europejskich, wydały astronomiczne kwoty na szczepionkę przeciwko chorobie.
Okazało się jednak, że szczepionki te głównie zalegały tylko w magazynach. Nie dość, że świńska grypa miała łagodniejszy przebieg niż spodziewali się tego eksperci z W H O, to kraje zamawiały ogromne ilości leku, by starczył on w najgorszym przypadku dla większości, jak nie całej populacji. Francuski rząd zamówił wtedy szczepionki za kwotę osiemset sześćdziesiąt milionów euro, tylko po to, żeby skorzystało z nich zaledwie pięć procent obywateli kraju. Polska była wtedy jedynym krajem w Europie, który odmówił kupienia szczepionek. Ówczesna minister zdrowia Ewa Kopacz tłumaczyła, że nie może być pewna bezpieczeństwa tych szczepionek ze względu na ekspresowe tempo wypuszczenia ich na rynek. Podsumowując, polska gospodarka jest zbyt mocno połączona z systemami innych krajów, by skutki ekonomiczne tej choroby nas uniknęły. Bezpośrednio może jeszcze nie odczuwamy tych skutków, ale stan całej gospodarki bez wątpienia wpływa na sytuację nas wszystkich. Można jednak mieć nadzieję, że podobnie w przypadku epidemii świńskiej grypy z dwa tysiące dziewiątego roku uda nam się wyjść suchą nogą przez tą sytuację. Należy jednak brać pod uwagę również czarne scenariusze, w których choroba w znacznym stopniu spowalnia produkcję i paraliżuje ludność nie tylko w Chinach, ale także w innych krajach europejskich czy też Stanach Zjednoczonych, co mogłoby wywołać poważne globalne skutki. Według niektórych ekonomistów porównywalne lub nawet gorsze od kryzysu ekonomicznego z dwa tysiące ósmego roku. Miejmy nadzieję, że do epidemii nie dojdzie, bo ta w połączeniu z inflacją na poziomie trzech procent w naszym kraju mogłaby zaowocować pierwszym od dawna kryzysem w Polsce, który zakończyłby się dla nas stagnacją na wiele lat, a szkoda, żeby jeden z najlepszych momentów w historii dla naszej gospodarki się zmarnował. Jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, którą należy powiedzieć już na sam koniec. Nie samymi pieniędzmi człowiek żyje, a wirus może doprowadzić do tragedii wielu rodzin na całym świecie, a z punktu widzenia moralnego jest to rzecz najważniejsza.